Cześć, witajcie, jestem Johnny Polish i witajcie w kolejnym odcinku Minecraft na krawędzi. Możemy nafarmić stąd naprawdę dużo piaskowca, bo zobaczcie, to jest naprawdę ogromne, a w środku znajduje się raczej tylko ten piaskowiec i ja tu sobie kopię i na pewno nam się tyle piaskowca przyda. Kilofik niedługo się rozwali, ale drewna też mamy pod dostatkiem, także tutaj na razie fajnie. Bo wychodzimy na plus z materiałem. I będziemy mieli do budowania dużo. Dobra, ja się wracam. I jakiś domek powiększony sobie zrobimy. Jakieś dodatkowe skrzynki, większe farmy. Ziemi akurat mamy mało, więc może z tymi farmami to nie, ale jakiś domek większy na pewno sobie też zrobię. Dobra. Sobie tu na razie wejdę. I widzimy się po prostu, jak będzie rano. Po prostu jak... W takim razie powiększymy sobie nasz domek. Tutaj zniszczymy tę ścianę. I sobie to jakoś powiększymy. O. Aha, mam jeszcze taki przycięty piaskowiec. Sobie to ułóżmy. W sumie to może tu zostać. A my sobie tu powiększymy. O, tutaj. I to zniszczę. I jeszcze tu sobie w tą stronę będziemy powiększali. Najprawdopodobniej. Tą ścianę zniszczymy. I w tamtą stronę. Właśnie. Gdzieś tak o, może 3 kratki. Nie wiem. Zobaczę jeszcze. O, tutaj. No dobra, może być o 3. O 3 kratki sobie powiększymy to. Coś takiego zrobimy. I ewentualnie może jeszcze tutaj takie przejście zrobimy. Będzie łatwiej się przedostać. O, właśnie tak. A tutaj w sumie już możemy taką ścianę zrobić. Albo może nie tu.
Tu tak. I o, tak zrobimy. I tu jeszcze sobie dobudujemy. Do końca. I może tu, a w sumie może jednak nie. Mamy jeszcze 25 piaskowca, więc coś jeszcze powiększyć możemy. Taki tarasik. Z tej skrzynki sobie weźmiemy wszystko i to przełożymy w inne miejsce. I crafting tak samo. Rozbudowa domku to jest. Może tutaj. Tu chyba będzie fajnie. O, tu sobie tak zrób. Tu mamy taką wieżyczkę obserwacyjną, tu nic nie musimy robić. Może jeszcze dobudujemy się gdzieś. Ale najpierw tylko zostawię to w tej skrzynce. O. I idziemy dobudować się do jakichś domków. No, przejdź sobie. Bo tutaj mamy akurat fajne schodki, więc to możemy zostawić. A tutaj jeszcze gdzieś na końcu możemy się dobudować. Tu może. Do tej studzienki i od studzienki na przykład tu. O. I mamy jeszcze taki domek. Tylko czy pod tą ziemią coś jest? Aha. Super. Musimy kilof od nowa wziąć. Niestety. Ale to akurat nie będzie problem. Bo drewna trochę mamy. Mamy dużo sadzonek drzew, więc... Tutaj na przykład sobie rośnie drzewko, więc to akurat nie będzie duży problem. Tutaj mamy akurat 12 tylko. Kilofik sobie zrobimy.
I weźmiemy jeszcze ten piaskowiec. To odłożę do skrzyneczki. Może jeszcze jak będziemy mieli więcej żelaza, to zrobimy wiadro. Napełnimy je wodą z tej studzienki. I będziemy mieli więcej obsydianu. I portal zrobimy. Ale to jeszcze trochę, bo potrzebujemy dużo żelaza. A mamy tylko sztabkę chyba. Więc na razie sobie farmię tylko ten piaskowiec. Możecie napisać w komentarzach wasze propozycje na rozbudowę domku, na jakieś ulepszenia, to sobie poczytam i zobaczymy, co uda się zrobić. Bo na razie to tylko farmimy te piaskowce. No, tak gdzieś z 30 tyle nam powinno wystarczyć. Jeszcze do góry się spróbujemy podbudować, tam coś może być cennego. No i tutaj ostatnie już. Dobrze. Zobaczymy, jak możemy się... Chociaż lepiej chyba schodkami, nie? Schodki możemy nawet tu zrobić, a nie. Dobra, zobaczymy potem. Zobaczymy. O tą pszenicę już sobie zebrać możemy. I do skrzyneczki. I jak te schodki tak możemy zrobić? Tak. Może się przydadzą. Gdzieś. Gdzie sobie coś zrobimy. Może jakiś dach, nie wiem. Idziemy do drugiej skrzynki. Nie tu.
Tylko tutaj sobie chodzimy. I tu. W ogóle tu mamy piecyki, coś możemy sobie przepalić. Potem jak ziemniaki będziemy mieli, to sobie przepalimy. Mamy 3 sztabki złota, 42 ziemniaki, żelazną sztabkę i tyle, no jeszcze ten obsydian. Dobra, weźmy sobie sadzonkę i sobie zasadzę, bo tu chyba mamy miejsce do posadzenia. O, drzewko już wyrosło. No i dobrze. Tu może będzie lepiej to posadzić. I zbierzemy sobie to drzewko potem. No. Idziemy. Tu zróbmy tak. I tu chodźmy. W sumie możemy sobie zebrać to wszystko, bo tu nie jest potrzebne w ogóle. A nam się to najprawdopodobniej przyda, więc sobie to zbiorę. Dobra, i widzimy się, jak ja sobie jeszcze trochę rozbuduję. Dobra, w takim razie już sobie taki dach zrobiłem. Taki taras na dachu dziwny. Może nam się przyda, wiecie, zrobimy troszeczkę bardziej do góry, będziemy mieli więcej miejsca. Tutaj mamy takie schodki, w sumie to tu mamy. Jeszcze to sobie dopracuję. Tutaj mamy tarasik, tutaj jeszcze coś możemy zrobić. W tej chwili sobie pójdę do skrzynki, nie mamy już nic. To się wracamy. Wróćmy się po jakieś drewno, bo tam nam urosło drzewko i możemy sobie je wziąć. Złupać drzewko i będziemy mieli drewienko. Kilofik sobie zrobimy i piaskowiec będziemy dalej zbierać. W sumie tu schodzimy.
I tutaj, dzień dobry. Tu już zalepiłem, nie musimy tu teraz skakać i tu właśnie. My mamy ile? 7 drewna. Patyki sobie zrobimy. I od razu ten kilof. To nawet nie musimy niszczyć drewienka i od razu będziemy mieli. Jeszcze potem motykę sobie wykonamy. Na pewno nam się przyda. O, idziemy piaskowiec niszczyć. Na szybko. Sobie trochę zbierzemy i budujemy się tam na tą piramidę do góry. No zobaczymy, co tam jest. Może tam coś być ciekawego. Pewnie będzie jakaś pułapka też. To trzeba będzie uważać trochę. Tu sobie przejdźmy tym przejściem. Mamy jeszcze tu. No i dobrze, że mamy dwa przejścia, przynajmniej będzie łatwiej się przemieszczać. Ja w planach mam jeszcze jakieś, wiecie, te przepaści troszeczkę zamkniemy je, bo żeby po prostu łatwiej się przemieszczało i przede wszystkim szybciej. I tu sobie jeszcze zróbmy tego trochę. W sumie to widzimy się, jak ja złupię tego dużo i budujemy się na piramidę. Dobudowaliśmy się na tą piramidę już i też dobudowaliśmy się tutaj. Starczyło mi piaskowca, dlatego się tutaj też dobudowałem. Teraz sobie tu zwiedzamy. I tu już widzę wagonik. Ale trzeba będzie najpierw do niego dojść. A ja tutaj nie chcę spaść, więc jakoś... Tu mamy jeszcze daleko dotąd. Dobrze, w takim razie pójdziemy gdzieś indziej. Może gdzieś będzie jeszcze ten jakiś wagonik, to się rozejrzymy. A tutaj akurat blisko chyba nie ma. No ale jeszcze idziemy na tą piramidę. Więc fajnie, myślę. Tam nie ma jeszcze tam nie ma wagonika? Nie ma. No to chyba tutaj nie ma niestety wagonika. No to się wracamy. Wracamy się, idziemy na piramidkę. 37 piaskowca. Mam nadzieję, że mi starczy. Już niewiele zostało. Więc możliwe, że mi starczy. Kilof akurat mi się skończył, więc na razie nie mamy jak wykopać reszty, chyba że się wrócimy. Ale możliwe, że nam to starczy. No może jednak nie. Może w sumie nie starczyć, ale jak coś, to zawsze mogę zrobić cięcie, sobie nazbierać i dalej. Próbować tu wejść. I ciekawe, jakie pułapki na nas będą czekały.
Nie wiem, może tu będą jakieś trudne pułapki, no tak jak w piramidzie, wiecie, takie TNT. A może nie będzie w ogóle. Zobaczymy, co tam w środku będzie. Czy się w ogóle opłaca, czy się w ogóle opłaca wchodzić tutaj, nie? No jeśli nie, no to trudno. Jesteśmy już prawie. O, jesteśmy. Piramida. No wiadomo. Dobra, ja sobie wezmę jeszcze jedną rzecz. To wam od razu zrobię cięcie, żeby nie przedłużać filmiku. Wziąłem sobie kilof. To będzie nam na pewno potrzebne i teraz idziemy szybciutko do tej piramidy. Trzeba będzie tutaj wejść, ale to uwiniemy się szybko. Tutaj wolę zwolnić. O, i idziemy. Wchodzimy na samą górę. Zobaczymy, co nam da ta piramida. Tutaj. I już tylko kawałeczek. Tu. I tam już jesteśmy w piramidzie. Kilof mamy cały, więc okej. I tu sobie wchodzimy górą. No i tu będziemy kopać. O tak będziemy. Tak sobie wykopiemy. Żebyśmy mogli potem jeszcze jak wyjść. Bo tu w ogóle jest strasznie ciemno. Więc sobie tak podwójnie kopię. Tam jest jeszcze ta płytka, nie? Trzeba uważać. Mamy złoto. Mamy złoto. Mamy żelazo, kości, zgniłe mięso. Tu te kości wszystko sobie weźmy. O, weź. Siodło. Jeszcze więcej złota. Tu są i ta skrzyneczka jeszcze tylko. Tutaj tylko kości. I to chyba jeszcze. A nie.
Okej. Tu już wszystko puste. No dobra, to wchodzimy na górę. Nie no, okej, ja myślę. Ja myślę, że okej. Ja myślę, że okej, ten lucik. Więc dobra. To w ogóle zamykam i tyle, żebym nie mógł wyjść. I widzimy się, jak będę w domku. Widzimy się, jak będę w domku i wszystko sobie posegreguję. Jestem już w moim domku, posegregujmy sobie wszystko. Tutaj naprawdę dużo złota. To fajnie, nie? Mączkę kostną będziemy mogli potem zrobić jeszcze z kości. Ale złoto naprawdę fajnie. Będziemy mogli jakiś złoty kilof robić, nie? Jakąś zbrojkę, chociaż zbrojkę nie wiem, czy ten... Czy będzie nam aż tak bardzo potrzebna ta zbrojka. Może kilof sobie odłożę. Chyba teraz nie będzie potrzebny. Dokończmy sobie tylko ten dach. Tutaj sobie zacząłem i tutaj mi akurat zabrakło piaskowca, więc sobie jeszcze to dokończę. Tutaj jakby to zrobić? Może tak, żeby mieć przedłużone. O, coś takiego. Tutaj wejdźmy sobie tak. I taką twierdzę zrobimy. O tyle. Mamy. To w kolejnym odcinku sobie to dobudujemy. Tutaj zrobimy jakiś tarasik malutki, obserwacyjny i tyle. I zwiedzamy tam na pewno. Będziemy potrzebowali dużo, dużo piaskowca i teraz sobie właśnie go wykopiemy. I będziemy w kolejnym odcinku zwiedzali. I dobudujemy się na pewno do tego wagonika i tyle. I myślę, że coś jeszcze porobimy ciekawego. Możecie napisać, gdzie możemy się dobudować, coś tam, co zrobić. Nie wiem, jakieś ulepszenia, może tutaj jeszcze zrobimy jakiś magazyn, no nie wiem. No, miałem zbierać piaskowiec, no to idziemy. No tutaj magazyn mógłby być. Chociaż, nie no, raczej mógłby, bo idealne miejsce, nie? Zbiorę sobie trochę tego. Z 20 sztuk. Z 20 sztuk i tyle. I więcej mi nie potrzeba. O, jest idealnie. Idealnie i się wracamy. To już ciemno się robi, więc szybko wracamy do domku.
I tu. I dach. No. Tutaj dokończymy sobie to. Tutaj tak zróbmy na 3 bloczki. O. Tutaj moglibyśmy jeszcze dorobić. I to tyle i w następnym odcinku to sobie jeszcze powiększymy. No, ja się będę z wami żegnał. Cześć.